Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj jesteśmy w Latrun. W Latrun znajduje się klasztor trapistów, czyli takiego zakonu, który chlubi się tym, że milczą i pracują. A w środku jest kaplica, ale tak naprawdę to turyści przyjeżdżają tutaj po świetne wina. Reszty całej historii dowiecie się oczywiście z odcinka. Wina też Wam pokażemy. Zapraszamy na odcinek, zapraszamy do subskrypcji, no i oczywiście do odpowiadania na zagadki. Miłego oglądania.
W samym sercu Izraela, na wzgórzu dominującym nad autostradą łączącą Tel Awiw z Jerozolimą, znajduje się wyjątkowe miejsce – klasztor trapistów w Latrun. Choć dla wielu podróżnych to jedynie mijany punkt na trasie, dla tych, którzy zdecydują się tu zatrzymać, Latrun odsłania swoje niezwykłe oblicze – duchową enklawę ciszy, modlitwy i wina. Historia Latrun sięga czasów średniowiecza. Według tradycji w tym miejscu znajdowała się twierdza krzyżowców – Le Toron des Chevaliers. Po upadku Królestwa Jerozolimskiego zamek popadł w ruinę, a ziemia pozostawała w rękach muzułmanów aż do XIX wieku. Współczesny klasztor został założony w 1890 roku przez francuskich trapistów, zakonników należących do surowej gałęzi cystersów, znanych z życia w milczeniu i pracy własnych rąk. Pierwsi mnisi przybyli do Latrun z Syrii i rozpoczęli budowę klasztoru, który z czasem stał się duchowym i rolniczym centrum regionu. Zakon trapistów, oficjalnie zwany Zakonem Cystersów ścisłej obserwacji, słynie z życia w ascezie i ciszy. Mnisi unikają zbędnych rozmów, poświęcając się modlitwie, pracy i medytacji. Ich motto módl się i pracuj znajduje odzwierciedlenie w codziennym życiu wspólnoty. Jednym z najważniejszych źródeł utrzymania klasztoru jest produkcja wina, co czyni Latrun jednym z najstarszych winiarskich ośrodków w Izraelu. Trapistów od wieków kojarzy się z produkcją wina, piwa i sera. W Latrun mnisi założyli winnicę, korzystając z doskonałego klimatu regionu. Dziś winnica Latrun produkuje wysokiej jakości czerwone i białe wina, które można kupić na miejscu lub w wybranych sklepach w Izraelu. Winiarnia oferuje degustacje. Odwiedzający mogą spróbować różnych odmian, w tym Cabernet Sauvignon, Merlot i Chardonnay. Wino z Latrun cenione jest zarówno przez lokalnych miłośników trunku, jak i zagranicznych koneserów. Klasztor w Latrun to nie tylko miejsce modlitwy, ale także popularna atrakcja turystyczna. Odwiedzający mogą spacerować po pięknych ogrodach, podziwiać architekturę klasztoru i skosztować win w lokalnym sklepie.
Klasztor Trapistów w Latrun to miejsce, gdzie przeszłość spotyka się z teraźniejszością, a cisza i natura dają chwilę wytchnienia od zgiełku codzienności. Niezależnie od tego, czy ktoś przyjeżdża tu, by zobaczyć historyczne mury, spróbować wyśmienitego wina, czy po prostu odpocząć wśród zieleni, Latrun pozostawia niezapomniane wrażenie. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.